Ja nazywam się Bogdan Adamus, jestem historykiem regionalistą w naszym mieście w Kamiennej Górze.
Panie Bogdanie, jak wygląda proces odszukiwania takich grobów? Jak to się robi?
No tak, no oczywiście nie powiem tu nic nowego, że nie jest łatwo, ale rodziny pomagają, rodziny dostarczają dokumentację, która później jest weryfikowana, ale też no nie zupełnie, no nie jest to dokumentacja pełna, która mogłaby oznaczać, że ten jest w takim miejscu, był tu walczył, tam się odznaczył. No niestety, tutaj po otrzymaniu dokumentacji od rodziny staram się to wszystko weryfikować w własnym zakresie, a później przesyłam to do Instytutu Pamięci Narodowej we Wrocławiu, a tam jest pan Przemysław Mandela, który się tym akurat zajmuje i on wyszukuje, oni mają większe możliwości niż ja, wyszukują to w Instytucie Pamięci Narodowej i tak się składa, że są to dobre przeszukania, bo znajdują życiorysy. No i wtedy na zasadzie tego przesyłają mi tutaj do mnie, do Kamiennej Góry informacje, jak można tą osobę postrzegać, co ona tutaj i zweryfikować ze strony rodziny też, jeśli jest taka rodzina. No i później, jeśli to wszystko już w sposób się sprawdzi, w sposób prawidłowy, Instytut Pamięci Narodowej we Wrocławiu wysyła do Instytutu Pamięci Narodowej w Warszawie, gdzie jest już nie jest sprawdzany, tylko jest pismo przychodzi do mnie na mój adres domowy, że grób na przykład tutaj Dobrzańskiego jest grobem weterana, jest grobem nienaruszalnym, nie wolno go w ogóle do żadnych innych celów wykorzystywać.
To czyje groby dzisiaj, że tak powiem, odkrywamy na nowo?
To tak, mówiłem wstępnie przed chwilą, to jest Franciszka Dobrzańskiego, który był członkiem Związku Strzeleckiego. No proszę sobie wyobrazić, to jest, no nie wiem, jak to powiedzieć. No później Ułana z elitarnej jednostki 18 Pułku Ułanów Pomorskich, który się zasłużył niesamowicie jeśli chodzi o niepodległość z 18 roku.
Mhm.
No i Waszkiewicz Julian, który się zasłużył, że był w drugim pułku ułanów artyleryjskich, więc tutaj mamy pełną wiedzę o tych ludziach i IPN przysłał zwrotną dokumentację i ustaliliśmy, ja tutaj odczytam pewne dokumenty, które są pewnym i prawdziwym świadectwem tego, co ci ludzie, jak się bohatersko zachowywali i Polska jest im po prostu wdzięczna za to, że naszą ojczyznę dziś mamy taką wolną, niczym nie, no czy po prostu mamy swoją piękną, swoją ojczyznę, którą musimy kochać, szanować, a pamięć o tych ludziach musimy przywracać, bo oni na to zasłużyli.
Czy oznakowanie takiego grobu oznacza jakieś przywileje z tego tytułu?
Znaczy przywilej jest w sumie...
No, w sensie opieki jakiejś.
Tak, oczywiście ma pan rację. No, dziękuję, że pan to powiedział. To rzeczywiście tak jest, że ja po otrzymaniu tej dokumentacji z Warszawy niosę to, zanoszę to do Do biura na cmentarz i tam panie to skanują i one doskonale wiedzą o tym i są ludzie, którzy sprzątają te groby, ale tu akurat nie trzeba sprzątać, bo my to robimy.
Odzyskania niepodległości przez Polskę. Tabliczki, które zaraz odsłonimy, zostały nadane w ramach programu Ocalamy Ojczyzna swym obrońcom, którego celem jest symboliczne oznakowanie grobów bohaterów walk niepodległościowych pochowanych na terenie Dolnego Śląska. Pierwszą oznaczoną w tym regionie mogiłą tym znakiem był dobrze nam znany grób majora Sierocińskiego. Proszę o zabranie głosu pana burmistrza Pawła.
Dzień dobry.
Pawła Szyszko, zapraszamy.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję, że Państwo się w ten czas zgromadzili, w tę ważną uroczystość. Dzisiaj mamy 3 maja, ważna uroczystość państwowa, ale też uroczystość kościelna, więc mamy piękny dzień, żeby uczcić tych ludzi, którzy walczyli za naszą niepodległość. I tutaj chciałem też od razu podziękować, będąc przy głosie, panu Bogdanowi, który jest inicjatorem tej całej uroczystości. I to dzięki niemu, z tego co wiem, mam nadzieję, że mam dobre dane, Kamienna Góra jest na pierwszym miejscu w województwie dolnośląskim, jeśli chodzi o liczbę grobów bohaterów walki o naszą niepodległość, tak? Bo dzisiaj odsłonimy kolejne trzy groby i będzie to już siedem grobów. I to wszystko nie byłoby tak łatwe, gdyby nie pan Bogdan. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję w imieniu miasta, w imieniu mieszkańców za to, że jest osoba, która dba o tych, co za nas walczyli. I powiem tak, te osoby, zaraz przeczytamy, Bogdan będzie przedstawiał ich biografię, te osoby walczyły i podczas pierwszej wojny światowej, i podczas wojny polsko-bolszewickiej, i podczas drugiej wojny światowej. Także pomimo, że naszego kraju jeszcze wtedy często nie było na mapie, oni pamiętali o swojej ojczyźnie. I dzisiaj, w dzisiejszych czasach, gdzie tylko 24% ludzi, Polaków chce walczyć za nasz kraj, to jest takie piękne, że wtedy, pomimo że naszego kraju nie było, ci ludzie szli do walki o to, żebyśmy my mogli dzisiaj żyć w wolnym kraju. I ta drobna rzecz, jaką dzisiaj robimy, bo to jest tylko odsłonięcie tabliczki, ale także zachowanie dla przyszłych pokoleń tych grobów, żeby przyszłe pokolenia, te co będą za nami, pamiętały i mogły uczcić tych, którzy walczyli za nas. Dziękuję.
Szanowni Państwo, czy ktoś chciałby jeszcze zabrać głos?
Może jeszcze ja w imieniu Rady bardzo dziękujemy pani dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących i młodzieży, która zawsze jest gotowa służyć i pełnić musztrę przy oznaczonych grobach. Dziękujemy też również, panie Bogdanie, za to, że pan tą pracę wykonuje, że pamięta pan o naszych Polakach, którzy walczyli o naszą wolność.
Bardzo proszę pana Bogdana Adamusa o przedstawienie notki biograficznej o Franciszku Dobrzańskim.
Dziękuję, panie dyrektorze. Ja może przybliżę nieco postać wszystkich legionistów, także ułana, ale rozumiem, że to będzie wyglądało zbyt długo. Franciszek Dobrzański. Franciszek Dobrzański, syn Józefa i Marii, urodził się 5 marca 1985 roku w miejscowości Nowe Miasto w obwodzie lwowskim. W młodości wraz z rodzicami wyjechał na stałe do Lwowa, gdzie podjął naukę w zawodzie krawca. W 1913 roku wstąpił do Związku Strzeleckiego we Lwowie. Organizacja ta została utworzona w 1910 roku z inicjatywy Związku Walki Czynnej jako zrzeszenie paramilitarne. Działało ono legalnie na podstawie statutu zatwierdzonego przez władze austriackie we Lwowie, natomiast w Krakowie jako Towarzystwo Sportowe Strzelec, którym kierowała Komenda Główna pod dowództwem Józefa Piłsudskiego. W chwili wybuchu I wojny światowej w roku 1914 Franciszek Dobrzański wstąpił do Legionów Polskich pod dowództwem Józefa Piłsudskiego, a następnie wziął udział w zaciętych i krwawych walkach z carską Rosją. Wkrótce potem toczył zaciekłe i nieugięte boje z Ukraińcami w Galicji Wschodniej. Walcząc z carską Rosją, bohaterscy legioniści przelewali swoją krew, oddając swoje młode życia na ołtarzu zniewolonej ojczyzny dla drugiego zaborcy, Cesarstwa Austro-Węgier. W roku 1919 został zdemobilizowany i zwolniony do cywila, po czym powrócił do Lwowa. W 1920 roku legionista Dobrzański został ponownie powołany do Wojska Polskiego w wyniku zagrożenia ze strony bolszewików, którzy znajdowali się już pod Warszawą, a następnie został skierowany na front polsko-rosyjski. Po zakończeniu walk w obronie ojczyzny i po podpisaniu traktatu pokojowego w Rydze w dniu 18 marca 1921 roku między Polską a Rosją i Ukrainą, Franciszek Dobrzański powrócił do Lwowa, gdzie mieszkał już na stałe. W okresie międzywojennym zawarł związek małżeński z Rozalią Dębicką, nie mieli dzieci. Franciszek wraz z małżonką prowadzili we Lwowie zakład krawiecki, który był znanym i cenionym punktem usługowym w mieście. W 1945 roku przybyli do Kamiennej Góry na ziemie zachodnie i zamieszkali tu na stałe przy ulicy Słowiańskiej 8.
W roku 1946 w Kamiennej Górze uruchomiono spółdzielnię krawiecką Przyszłość przy ulicy Aleja Wojska Polskiego i tam właśnie Franciszek został przyjęty do pracy na stanowisko magazyniera. Franciszek Dobrzański przeszedł na zasłużoną emeryturę w roku 1953, zmarł w dniu 11 listopada 1972 roku i został pochowany na cmentarzu komunalnym w Kamiennej Górze. Charakteryzując osobę Franciszka Dobrzańskiego, należy zaakcentować, iż cechowała go pracowitość, uczciwość, chęć pomagania innym i umiejętność radzenia sobie w trudnych warunkach. Cześć jego pamięci. I jeszcze tylko chciałbym króciutko, otrzymałem tutaj siedem takich pism, które oznaczają, że groby naszych bohaterów narodowych są grobami weteranów. I tu takie pismo otrzymałem z Instytutu Pamięci Narodowej z Warszawy. Prezes Instytutu Pamięci Narodowej Komisji Ścigania Zbrodni przeciw Narodowi Polskiemu dr Jarosław Szarek. Zawiadomienie. Na podstawie artykułu 3 11 ustawy z dnia 22 listopada 2018 roku o grobach weteranów walk o wolność i niepodległość Polski informuję, że grób Franciszka Dobrzańskiego, urodzony 5 marca 1895 roku, członka Związku Strzeleckiego, legionisty, uczestnika wojny polsko-bolszewickiej, położony na cmentarzu komunalnym w Kamiennej Górze, sektor C2, rząd pierwszy, numer grobu 17, został wpisany do ewidencji grobów weteranów walk o wolność i niepodległość Polski, numer ewidencyjny 794.
Proszę wszystkich o złożenie kwiatów.
Serdecznie pana Bogdana Adamusa o zaprezentowanie biografii ułana Szymona Słowińskiego.
Szymon Słowiński, syn Jakuba, urodził się 19 września 1901 roku w Ostrowie, powiat Inowrocław. Po ukończeniu szkoły elementarnej odbył kurs dla podoficerów przy szkole oficerskiej w Bydgoszczy. W lipcu 1918 roku jako poddany pruski otrzymał powołanie do armii niemieckiej, po czym został wcielony do 41. Batalionu Piechoty. Jednakże już 30 września 1918 roku zwolniono go z wojska. Koniec I wojny światowej nie był końcem wojowania Polaków. Trzeba było nadal walczyć o przyłączenie Wielkopolski, Pomorza i Kresów Wschodnich do odradzającej się w ogniu i krwi Rzeczypospolitej. Do walki stanął również świętej pamięci Szymon Słowiński. Gdy wybuchło powstanie wielkopolskie, które było bojem o przynależność do polskich, starych, piastowskich ziem, będących kolebką państwa polskiego, wyżej wymieniony ułan wstąpił w szeregi powstańcze. Brał również udział w walkach o Zbąszyń, Bydgoszcz, Inowrocław, Szubin i Gniewkowo. 5 marca 1919 roku wstąpił do pierwszego pułku ułanów wielkopolskich, który powstał 28 stycznia 1919 roku. Pod koniec stycznia 1919 roku pułk ostatecznie otrzymał nazwę 15. Pułku Ułanów Wielkopolskich. 1 sierpnia 1919 roku pułk wyruszył na front litewsko-białoruski w ramach 14. Dywizji Piechoty. Jego szlak bojowy prowadził przez Mołodeczno, Mińsk, Bobrujsk, który został zdobyty 28 sierpnia 1919 roku. W tym czasie dowódcą pułku był podpułkownik Władysław Anders. W maju 1920 roku pułk brał udział w powstrzymaniu ofensywy 16. Armii Bolszewickiej, biorąc do niewoli znaczną część brygady kawalerii rosyjskiej. Za zasługi na polu walki wszystkie pułki 14. Dywizji Piechoty zostały odznaczone Krzyżem Virtuti Militari przez marszałka Józefa Piłsudskiego. Po zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej 15. Pułk Ułanów Wielkopolskich powrócił do Poznania, gdzie stacjonował na stałe do roku 1939 roku. Natomiast ułan Szymon Słowiński został przeniesiony do elitarnego, w nawiasie brakowało tam podoficerów, 18. Pułku Ułanów Pomorskich, który początkowo stacjonował w Toruniu, a następnie został przeniesiony do Grudziądza, gdzie stacjonował do II wojny światowej i był to już ostatni etap historii tej jednostki wojskowej.
31 marca 1931 roku Szymon Słowiński został zwolniony z wojska na własną prośbę, zachowując stopień plutonowego. Za bohaterską walkę z bolszewikami został odznaczony Krzyżem Walecznych oraz medalem Ojczyzna swemu obrońcy. Po tylu latach ułańskiej służby nie rozstał się jednak ostatecznie z wojskiem, ponieważ był instruktorem, przepraszam na chwileczkę, kolejowego przysposobienia wojskowego w Buku, to jest taka małe miasteczko. W 1945 roku osiedlił się na Dolnym Śląsku w miejscowości Krzeszów koło Kamiennej Góry. W tym samym roku podjął pracę w Polskich Kolejach Państwowych w Krzeszowie. Zmarł 3 września 1969 roku w swoim mieszkaniu w Kamiennej Górze przy ulicy Słowiańskiej. Pochowany został na cmentarzu komunalnym w Kamiennej Górze. Bohater Szymon Słowiński został zapamiętany przez krzeszowską i kamiennogórską społeczność jako człowiek serdeczny, przyjazny i pomocny potrzebującym. Cześć jego pamięci. I tutaj ponownie jest wysłane z Instytutu Pamięci Narodowej z Warszawy. I tu jeszcze tylko chciałem jeszcze taką rzecz, no myślę, że warto o niej wiedzieć. Warto wiedzieć, że elitarny 18. Pułk Ułanów Pomorskich uczestniczył w dniu pierwszego, czyli wybuchu I wojny, II wojny światowej, w ciężkich bojach i walkach z Niemcami w rejonie Chojnic, które zakończyła słynna szarża pierwszego i drugiego szwadronu pod Krojętami. To w historii u nas jest to wszędzie eksponowane właśnie ta szarża, gdzie oni na czołgi ruszyli i uderzyli na Niemców, na hitlerowców. Ja już dziękuję bardzo i może teraz już pan dyrektor.
Bardzo proszę księdza dziekana o poświęcenie grobu. Proszę o złożenie kwiatów.
I zapraszam wszystkich do przejścia do kolejnego.
I ja może jeszcze, panie dyrektorze, przedstawię rodzinę ułana Słowińskiego. Bardzo proszę. Jasne. Więc to jest pani, może Robert Słowiński to jest wnuczek tutaj i przedstawię panią Bernardynę Kohut, która jest bardzo zainteresowana tym tutaj jego grobem, jest ciągle, dba o niego, jest tutaj ciągłym, no, osobą, która wie, kto tutaj jest pochowany i to właśnie dzięki niej, muszę powiedzieć, ten ułan został, bohaterski ułan został właśnie wyeksponowany i pokazany szerszej publiczności. To właśnie dzięki pani Bernadynie, doktorze. Więc ja dziękuję jeszcze bardzo raz pani za to wszystko.
Na górze w rogu. Biograficznej o Julianie Waszkiewiczu.
Dziękuję, panie dyrektorze. Julian Waszkiewicz. Julian Waszkiewicz, syn Antoniego i Anieli Griszka, urodził się 1 września 1888 roku w miejscowości Hermaniszki na Litwie. Po ukończeniu szkoły powszechnej pomagał ojcu w prowadzeniu gospodarstwa rolnego. W 1918 roku legionista Julian Waszkiewicz wstąpił do Legionów Polskich pod dowództwem Józefa Piłsudskiego jako ochotnik i został wcielony do drugiego pułku artylerii Legionów. Pułk ten nawiązywał w swej tradycji do walki Legionów Polskich pod Pasieczną, Mołotkowem, nad Stryjem, pod Kościuchówką w latach 1914-1917. Natomiast 1 czerwca 1919 roku pułk artylerii został skierowany na front litewsko-białoruski, gdzie walczył pod Rawą Ruską, Baranowiczami, Mińskiem i pod Berezyną. Drugi pułk artylerii walczył także z bolszewikami w lipcu i sierpniu 1920 roku w Bitwie Warszawskiej, odznaczając się męstwem oraz wykazując nieustraszoną postawę na polu walki. Po zakończeniu działań bojowych i podpisaniu pokoju ryskiego z bolszewikami i Ukraińcami w roku 1921 Julian Waszkiewicz powrócił do rodzinnego domu na Litwie i rozpoczął ponownie pracę w gospodarstwie rolnym ojca. W chwili wybuchu II wojny światowej nie został powołany do wojska. W 1941 roku został aresztowany przez Sowietów z powodu udziału w wojnie polsko-bolszewickiej i wywieziony do łagru w Ciemniakach Mordowskich na terenie Rosji, gdzie przebywał do sierpnia 1946 roku. Po zwolnieniu z zesłania wyjechał do Polski na ziemie zachodnie. Osiedlił się w Kamiennej Górze, ponieważ tu odnalazł swoją rodzinę oraz żonę, która do Kamiennej Góry przybyła już wcześniej. Wtedy też podjął pracę w miejscowym urzędzie pocztowym, gdzie pracował do 1964 roku, po czym przeszedł na rentę inwalidzką.
W dniu 10 sierpnia 1990 roku Julian Waszkiewicz otrzymał od prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Wojciecha Jaruzelskiego krzyż za udział w wojnie w 1918-1921 osobom, które przyczyniały się do odzyskania niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej. Odznaczenie to nawiązywało do przedwojennego Krzyża Ochotniczego za wojnę 1918-1921. Następnie prezydent Rzeczypospolitej Polskiej postanowieniem z dnia 10 października 1990 roku mianował szeregowego rezerwy Juliana Waszkiewicza na stopień podporucznika. Julian Waszkiewicz zmarł 17 stycznia 1994 roku w wieku 106 lat. Został pochowany na cmentarzu komunalnym w Kamiennej Górze, sektor D6, rząd 5, grób numer 5. Przez swoich znajomych i sąsiadów zapamiętany został jako człowiek życzliwy i przyjazny, zawsze służący pomocą potrzebującym. Cześć jego pamięci.
Zapraszam panią przewodniczącą Rady Miasta Violettę Majak o odsłonięcie pamiątkowej tabliczki. Proszę księdza dziekana o poświęcenie. Proszę wszystkich o złożenie kwiatów. Na zakończenie dzisiejszej uroczystości proszę pana Pawła Tokarczyka, podopiecznego Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Kamiennej Górze, o odczytanie wiersza autorstwa Artura Ochmana „Pacierz za zmarłych”.
A po tych wszystkich, którzy szli przed nami z okrzykiem „Ojczyzno” i z męką szaloną, a po tych wszystkich, co ginęli sami, aby nas zbawić swoją krwią czerwoną, za śmierć dla jutra, za ten lot słoneczny, o Polsko, odmów odpoczynek wieczny. Gdzie są ich groby? Polsko, gdzie ich nie ma? Ty wiesz najlepiej i Bóg wie na niebie. On się przyglądał sędziego oczyma, gdy oni marli z uśmiechem za ciebie i śmiercią swoją opłacali żyzną promyczek słońca dla ciebie, ojczyzno.
Gdy idzie cicha wieczorna godzina, gdy na błękity wschodzi pierwsza gwiazdka, o matko, weźmij na kolana syna, pisklę maleńkie z orlęcego gniazda i złóż mu rączki i w wiecznej ciszy modlitwę dziecka niechaj grób usłyszy. Bo te mogiły zapadłe i ciche, jak złota harfa grają serca biciem. Królewskich koron z nich bierzemy pychę i niewolnicy ich żyjemy życiem. A z owych prochów świętego płomienia nasza się młoda Polska rozzielenia. Gdziekolwiek z kajdan wołał lud do czynu, niezłomnym murem stała pierś ich krwawa, nie za liść marny zwiędłego wawrzynu, ale za ducha wiekuiste prawa. I rozsypali próchno swoich kości na wielkiej drodze wszechludzkiej wolności. A kiedy biła godzina rozpaczy, to gaśli krwawe zasłoniwszy lica, a na ich grobach leży kij tułaczy i potrzaskana dla jeleń szablica. I gorzki piołun na mogiłach rośnie, i nawet kwiat ich nie znajdzie o wiośnie. Ale ty, Polsko, ty je znajdziesz przecie, by skropić łzami ziemię uświęconą. Na jednych śniegiem wiatr sybirski miecie, na drugich piaski żarem serca płoną. A jeszcze inne leżą na dnie morza, a jeszcze inne tylko moc zna Boża. Jak oni brnący rzeką purpurową z myślą o tobie w każdej szli godzinie, tak ty, o Polsko, matko ich i wdowo, o tych mogiłach nie zapomnisz ninie. I dziś, i kiedy miną dni żałoby, ty będziesz w sercu mieć te wszystkie groby.
Dziękuję panu Adamowi Adamusowi, Bogdanowi Adamusowi, przepraszam, za wytrwałość i upór w dążeniu do zachowania pamięci naszych bohaterów. Dziękuję bardzo serdecznie dyrekcji i uczniom klas mundurowych z Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących za pełnienie warty przy grobach bohaterów. Dziękuję wszystkim Państwu za przybycie oraz zapraszam Państwa dzisiaj na koncert patriotyczny na godzinę 18 do Centrum Kultury.